Siemanko, z tej strony Wiktornex, nagrywam od razu po tamtym odcinku. Miki jest w przeciwnej drużynie. Jakim jesteś kolejnym? Żółtym, dobra. To pierwsze idziemy na żółty.
A ty?
<laughs> e, czerwony.
Czerwony.
Mm, dobra, więc e, to jest drugi odcinek. Pierwszy nie wiem jak wyjdzie, <laughs> znaczy nie wiem jakie statystyki będzie miał, pewnie słabe jak zwykle, ale no, gram z jakimś kolesiem.
Mój jest chyba awkiem.
Oj. Jak chcesz to się zabij.
Chyba to wygrałem.
Jak chcesz to się zabij i mnie oglądaj. Nie no, żartuję. Wal, walcz do końca. Walcz jak mężczyzna.
Jak tam widzowie, też mieliście dzień bez plecaka ostatnio?
No, bo u nas był takie coś jak dzień bez plecaka pierwszego kwietnia, czyli wtedy, gdzie był Prima Aprilis, zrobiłem na was pranka. Nie wiem, czy widziałeś tego pranka, co zrobiłem.
Nie.
To był taki śmieszny film, na przykład to było prawdziwe oblicze Wiktornexa i taki sus na miniaturce, tu będą widzowie widzieli i, to, i tam był ten, wiesz, never gonna give you up, wiesz co to jest, nie? To, co się wysyła ludziom, takie głupie, ten filmik. No to ja to wysy- no to ja to zrobiłem. I jest prywatny ogólnie. No, niszczą na łóżko. No niszczą na łóżko, a koleś nic. Nie, no nie da się tak grać z takim randomem w ogóle. Dobra, gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Oglądam cię.
Dzień dobry.
Shift, aby wyjść. Dobra, oglądam. Oglądamy Mikiego. Widzę, że obudowujesz łóżko. Jezu, akurat wiedzą, że nagrywam. No nie, no muszę się drzeć na cały dom, no bo to jest moja rodzina. A!
Ale knop...
Ale żeś dostał. Bigo, bigo.
Ej, no nie, zero H P pokazywało.
No, no bo to tak jest czasami. Jak się em, jakby zdrowie mu odnowia, to jeden H P często mu zostaje po prostu, tak wiesz.
<laughs> I spadł.
No jednak spadł. Miki. Um, zielony golec idzie.
To fajnie.
Jest w połowie drogi. A drugi zielony coś siedzi awka, drugi zielony, więc macie łatwe, łatwe łóżko, tak. Widzę ciebie, jak stoisz.
No ale tutaj strzelają.
T N T. A nie, to nie było T N T, to był Fireball, nie? No, on chyba Fireballem strzelał.
No, mają firebale.
<laughs> Fireball. A ten koleś cały, ten koleś albo awkuje, albo to jest pięćset I Q.
No nie.
Nie, nie awkuje.
Moje diaksy.
Okej, czyli on tak zbierał po prostu te. Co jest?
Przeżyłbym.
Ale mi się kamera coś zbugowała. Bruch. O, dobra, działa. Dobra, oglądamy cały czas gameplay Mikiego. Gdzie ty jesteś? O, tutaj.
Żelaza mi już brakuje.
Oj. Co by tu pogadać w sumie?
Nie mam, nie mamy jak to wygrać.
Mam rozwalonego palca, znaczy nie tak dosłownie. Mam trochę popękanego w, wzdłuż i krew mi leciała. Bo dzisiaj jeden z moich kolegów pomyślał, że świetnym pomysłem wzięcie na taką małą, na takie małe boisko będzie świetnym pomysłem wzięcie korków. I dosłownie jak odebrałem mu piłkę, czy on mi, coś takiego, to mi normalnie tym korkiem wjechał.
Przez to strzeliłem tylko jednego gola, a byłoby tak z dziesięć do zera, bo tylko do... Ej, jest u was, jest u was, uważaj. Czemu się...
Wiem.
Czemu on wam nie niszczy, tylko buduje się? Bruch? Bruch momentum. O, ten jakiś mądry chociaż jest, ale...
Aj.
Ajajaj. No dobra, wychodzimy.
Ajajaj.
E, łóżkiem wyjść, nie?
No, teraz już mogę wyjść przynajmniej.
Wyszłeś... Wyszł, wyszłeś łóżkiem?
No.
Nie widzę, nie widzę cię na liście, czekaj.
Czekaj, zniszczone łóżka tu jest.
E, o, siema, dobra, jesteśmy. To chodź. Ja mam cały czas mojego pięknego skina starego.
Y, tepłem się <laughs> chyba za bardzo.
E, e, no to zaraz jak podejdziesz, to wiesz, ogarniemy. Idziesz? Nie widzę cię na razie. Tak robimy ogólnie, że trzy cztery i wchodzimy, nie? Jesteśmy na jednym serwerze? Tak, jesteśmy.
Nie. Nie, dobrze. Nie.
Jesteśmy. Ale baby jody słodkie, <laughs> Jesus. <laughs> Ale słodziaki.
O, fajne.
Nie zauważyłem. Jak się uda party robić, to może party zrobimy następnym razem.
Chcę białego.
O! Bru. Jesteśmy znowu razem. Dobra. Ja już kupuję wełnę, już obudowuję. Nie, a dobra, myślałem, że to w powietrzu wisi ten łóżko. To by było straszne do obudowywania. Dobra, buduj się na emeraldy i na diaksy. E, pomarańczowy próbują już do nas dochodzić, ale dobra. Widz, wid, widzą, że jesteśmy ciężcy do pokonania, to raczej nie za bardzo będą do nas szli, tak mi się wydaje. Jak coś, to mam już kamienny mieczyk, więc nie pierdolę się. E, dobra, ja pójdę na... Boże, zesrałem się. E, pójdę na te diamenty, a ty pilnuj, e, jakby, wiesz, obracaj się co jakiś czas i pilnuj, czy na emeraldy.
Diamenty są na boku, nie?
Wiem, tu gdzie jest ten e, Mandalorian. Dobra. Co by tutaj jeszcze pogadać? Takie pytanie, chcecie więcej serii z Mikim? Bo Miki to jest bardzo fajna, sympatyczna osoba. Według mnie.
O, dziękuję za komplemencik.
Do gadania. Jakby rzadko kiedy spotykam takie sympatyczne osoby do rozmów i to jest... To jest to, że jesteś chyba jedyną osobą, przy której mogę się wygadać dobrze, bo nie uznam tego za jakieś głupotę. Chyba nam zniszczą łóżko. Tak mi się wydaje.
Nie, nie gadaj.
Mm, czekaj, nie, dobra, to nie nam, okej, to S.
Ja już zbieram pierwsze cztery emeraldy.
Co jest, Śnieżka? Co, co robiła Śnieżka? Bo Śnieżkę kupiłem przez przypadek. Dobra, na mnie niszczą. Dobra, to ja obuduję, a ty tam pilnuj, nie? Mm. Da się jakoś czat wyłączyć, bo mnie denerwuje.
Jeszcze tylko... Było można przy którychś komendach wyłączyć.
Mm. Ale pewnie na tym serwerze nie ma tej komendy. E, dobra. Wełna, glina czy... Glina czy kamień? Dobra, to zrobimy glina plus drewno. Okej. Namówiłeś mnie. Idzie do nas, idzie do nas. Uważaj. Jak masz łuk, to go zbij.
Który? Nie.
E, pomarańczowy, pomarańczowy. Uważaj, uważaj.
Dobra, kupię nam ochronę.
On się wysadził? Jest u góry, jest u góry! O, pilnuj tam, pilnuj. Ale ten drugi się buduje. O Jesus.
On ma T N T chyba. Bigo. Dobrze.
Ma T N T, ma T N T, ma T N T.
Dobra, zbiłem go. Wysadził mnie! Ja nie wierzę!
Ja cię! Ej, ale to było dobre.
Ale to był smart connect. Dobra, czekaj, tą gwiazdkę weź i zagraj ponownie. Tylko poczekaj. Trzy, cztery... A nie, bo ty wyszłeś.
Nie wyszłem. Kurde, klikłem szybko.
A, <laughs> zagraj ponownie klikłeś.
No i dobra, opuszczam.
Nie, czekaj, jesteśmy razem? Nie, nie jesteśmy. Dobra, to ja też opuszczam. Dobra, to się widzimy, jak yy, ogarniemy. Totalnie.
Pewnie.
Dobra, no bo jak jesteśmy w tym party, to możemy. Dobra, w końcu odblokowałem party, nice. Jest osiemnasta trzydzieści trzy, jeszcze dogramy tak z jeden meczyk i możemy kończyć. No, powiem wam, że z Bartim chciałem coś nagrać, ale on nie dość, że dzisiaj miał dość smutny dzień, to nie chciał, nie był nawet w szkole dzisiaj.
Osiem.
Niektórzy mogą wiedzieć, o co chodzi. Niektórzy nie. Ci co, jak ten mem z i nie ma mocnym, ci co wiedzą, ci co nie wiedzą. A ci co nie wiedzą, wiecie.
Gdzieś są diamenty. Są diamenty.
Dobra, są tu jakieś te diaksy, jesteśmy blisko, jesteśmy blisko diaksów. Dobra, to jest nice, to jest, to jest plusik. Ja do tych diaksów dolecę. Dobra. Jeśli nie będzie tu jakichś takich speedrunnerów pokroju kebaba... Yy, idzie czerwony do ciebie, uważaj.
Mój diament. <laughs> Spadł.
No i dobrze. Już miałem żelazny, nie żelazny, tylko kamienny mieczyk kupować i go kupiłem, ale no. Ym, dobra.
Gdzie tu jest skrzynka? Tu jest.
Mm. Myślałem, że nam zniszczyli, Boże. Te dźwięki są straszne, nie powinny nawet być, jeżeli my nie tracimy łóżka, według mnie. Patrz, czy nie idą, bo ja budowuję.
No tutaj jest tak, że trudno dojrzeć, czy ktoś nie idzie od boku.
Chodzi mi tam właśnie od strony diamentów, bo od innych stron to raczej nie. Kurde, jaki speedrunning robią niektórzy.
Nie wiem, ja, ja się boję. Chciałbym zdobyć najpierw te dwa diamenty. Mi najbardziej właśnie co zależy to na ulepszeniach.
E, idzie, idą, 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 idą.
Jest jak, jak się to no.
E, mam pomysł. Czekaj, mam pomysł.
Kurde, ale, ale oni knoka mają, ej. Ej, zrzucił mnie, idzie.
Kurde, trafiłem go fireballem, ale... Ale on dużo buduje, co jest? Co jest z kolesiem? Ja nie rozumiem takich...
Speed bridging.
Ta.
Tak?
Ta. Raczej tak. Obaj mają. Mają...
O, o, obaj umieją.
Nie...
O ciul.
O Boże, nie. Nie, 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 nie. Niszczą nam.
O nie.
No, wywalili mnie. I sami się zabili, ale moc, mocni.
Knokło mnie.
Umarli. Co jest? Obaj umarli. Się zabili, ale mózgi. Dobra, niby budować umieją, ale z mózgiem to wiecie, nie wygracie.
Więc trochę słabo zagrali według mnie. Bo dosłownie sami się zabili, kiedy chcieli do nas pójść, więc tak słabo im coś poszło.
Ej, idzie chyba za mną, idzie chyba za mną.
To po co idziesz na te... Po co idziesz na te diaksy? To by się przydało zniszczyć, bo jak wiemy, że są strasznie dobrzy, to nie warto z nimi walczyć w ogóle. E, dobra, to ja obudowuję, a ty tam pilnuj trochę. Dobra? No niszczą nam. Boże, się zesrałem. Niszczą, niszczą. No i zniszczyli. Ma cztery H P. Spadł, dobrze. Ej, dobra, ja uc- Dobra, uciekamy, uciekamy.
Udało mi się.
Ja uciekam po prostu. Ja uciekam. <laughs> No i zie- zielony jeszcze. No chyba kogoś bździ. <laughs> Zielony nie zdążył. Uważaj, bo zielony tu jest u nas, bruch. Kurde, ale by mi się tak...
Kurde, wszyscy tu się jak od góry budują. To jest za mało pozasłaniane.
Kurde, umarłem. Ale strasznych dobrych przeciwników dropnęliśmy na początku.
No nie, zginę, zginę.
No i, i czemu znowu mi się kamera psuje? Jaki my byliśmy kolor?
E, byliśmy ten.
Dobra, widzę, widzę. Niebiescy byliśmy chyba. E, dobra.
No.
Zginąłeś?
No.
Kurde. Dobra, to czekaj. E, wcisnąłeś już? A, wcisnąłeś już. E, ale wcisnąłeś zagraj ponownie, czy opuść grę?
Nie, nie wcisnąłem zagraj ponownie.
E, to opuść grę wcisnąłeś.
Nie. Nic nie klikłem.
To nie... To czemu cię nie ma na serwerze? Bruch. Dobra, to zagraj.
A to...
Dobra. Dołączyło cię, dołączyło cię do gry?
Czekaj, zaproś mnie może, bo może wywaliło z party.
O, no to słabo, czekaj. P, Miki, P K. Jesteś już w party. No i czemu cię nie dołączyło? Dobra.
To zrób zagraj ponownie lub coś.
Dobra, czekaj, ja opuszczę grę. I powinniśmy chyba być na tym samym serwerze. Podejdź znowu do tego, tego. Do tego, do tych napisów.
No okej, jestem.
Jesteś? Dobra, to poczekaj. To musimy chyba być na tym samym serwerze. Tak mi się wydaje. E,
Nie no, a wciśnij, żeby zagrać.
chwila. E, jesteś? Nie macie, dobra. To czekaj. To zobaczę, czy... E, dobra. Dołączyło cię do gry?
Tak.
No to dobrze, to już... To bardzo dobrze działa. O Boże, tam... Nie, nie lubię tej mapy już.
Wow, ej, ja.
Ja tej mapy już nie lubię, nie? Ona jest zbyt zawiła według mnie. Strasznie tu będzie w ogóle znaleźć jakiegokolwiek przeciwnika. Zawiłe mapy to jest coś, czego nienawidzę w grach. Tak jak na przykład w Minecrafcie. Jak są takie mega jakieś nawalone, nie wiadomo po co wszystkiego, to to jest straszne, to się nie da grać praktycznie. Ja trochę ostatnio się nauczyłem budować, więc... Dobra. Przecież to jest bez sensu ta mapa. Co tu się dzieje? Ja tu nie wiem, czy to jest... Ja tu nie wiem, czy to jest... Czy to są diamenty, czy to jest emeraldy, bo to tak dziwnie wygląda, nie podoba mi się ta mapa.
Jak nie widzisz tego?
Co tam jeszcze możemy pogadać na odcinku, żeby tak nudno nie było?
To jest.
Ym, o szkole może. Nie no, szkoła to już była. Hmm. To o czym by tu jeszcze?
No, w poprzednim odcinku.
W poprzednim odcinku, <laughs> tylko że nagrywamy to jeden po drugim, nie? Może jeszcze dzisiaj wieczorem coś nagramy? Chociaż nie, wieczorem to bym się troszkę wolał pouczyć, niżeli Ten. To są diamenty, czy to jest... Co to jest?
Ja się do diamentów już dobudowałem.
To jest po prostu wyspa, czy tylko mi się tak wydaje? To jest wyspa po prostu, aha. S- Doszłem do tego balona takiego wielkiego.
Chmurka.
O, tu są emeraldy! Bruch. Dokopałem się do emeraldów.
Co? O kurde.
Mam jednego emeralda. A tu się respi więcej, czy nie? Chyba nie. Chyba tylko jeden tu się respi. E, mi się wydaje, że to jest tak podzielone, że tu są cztery takie wyspy i każda wyspa odpowiada za, za jeden emerald, tak mi się zdaje. Trochę, trochę głupio, ale no. Nie mów...
Nie wiem, ja bym chciał, żeby już się biali podbudowali, bo w sumie bym ich rozwalił.
<laughs> Tymczasem ty. Pff. Dobra, dobra, czyli je, jak jest taki zielony, duży balon, to to są emeraldy, pamiętaj. Gdzie tutaj są te emeraldy? Znowu zgubiłem. O. Ile jeszcze? Jeden, dziesięć sekund, to poczekam. To będziemy mieli dwa emeraldy. Nie wiem na co, ale na coś na pewno. O, o czym by tu pogadać? O Discordzie!
Zwaliłem go.
O Discordzie, wiem.
Ej, no nie, drugi biały był.
O Discordzie. Warto byłoby pogadać.
Ej, uważaj, uważaj na ten.
Jakby to powiedzieć, ja jestem na emeraldach, więc nie pomogę. O kurde, Miki opuścił połączenie. Ojoj. Coś się stanęło, widzę. Dobra, dzwonimy do niego jeszcze raz. Wywaliło się?
Sorry, wyszłem przez przypadek zamiast się wyciszyć.
A, dobra, spoko. Ehm, biały cię klepie, widzę.
No.
Przegłos jest lekki. Cisnę go. Nie, nie pocisnąłem. Dwa emeraldy! Nie! Nie da się wyrzucić? Jezu, nie wierzę w to! Ale ten serwer jest słaby, że się nie da emeraldu wyrzucić. Niszczą nas. Nie da się tak grać, Boże. Dobra, więc to na tyle. Yy, Miki, żyjesz? Zaraz się odciszy. Oj, słabe połączenie.
Tak, odciszyłem się, choć mam parę osób w pokoju.
Dobra, więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.
Cześć.